Cześć, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witamy Was serdecznie w kolejnym vlogu u nas na kanale. Dzisiaj będzie taki luźny domowy vlog, bo mamy wolne i zapraszamy Was do spędzenia dnia z nami. Dzisiaj będą takie aktywności jak pójście do Biedry, to tak, misja proszek na pranie, bo jest dobra promocja.
Misja proszek to jest.
I jeszcze oczywiście w Biedrze postaram się nagrać Wam, jakie są rośliny, bo ostatnio widziałam, że było dość sporo fajnych, więc pokażę Wam, co tam jest u nas w sklepie. No i też pokażemy Wam, co będziemy jeść przez cały dzień, bo mamy dzisiaj śniadanie, nawet takie w miarę wykwintne. Na obiad będziemy robić zupę dyniową, a później będzie jeszcze deserek z nasionami chia. I w kolacja, no to już się zobaczy, jak to wyjdzie. Było rozdanie na 3000, ale to nie znaczy, że już nie warto subskrybować. Nagroda została wysłana do pani Ani. Mam nadzieję, że roślinki, które jej wysłałam, sprawią jej przyjemność. A wy subujcie, bo będą w przyszłości kolejne rozdania. No i oczywiście, żeby nie przegapić filmów.
Może Gosia się skusi na 4000 też, żeby coś wysłać.
No zobaczymy, jak szybko pójdzie, to zrobimy.
W naszej lodówce siedzi panda, Gosia ją wcześniej posadziła na samej górze, ale tak sobie powoli zjeżdża.
Tak, spadała, ale tutaj się zatrzymała. I te pandy są z Temu, bo się zawsze pytacie o te pandy, skąd my je mamy. No i dzisiaj na śniadanie jest sprawa prosta, ponieważ będziemy jedli sałatkę, którą wczoraj zrobiłam. Zaraz Wam opowiem, co w niej jest. I tutaj też mam <clears throat> na tej misce bardzo fajną sprawę, bo mam taką przykrywkę silikonową. Je możecie kupić często w Biedrze, są w Ikei, na Temu.
Albo na Temu.
I to jest sałatka pieczarkowa.
Z ogórkiem kiszonym.
Tak, i jak nazwa wskazuje, są w niej pieczarki, jajko, papryka. Najlepiej jest dać szczypiorek, ale my nie mieliśmy, to daliśmy taką drobno posiekaną cebulkę, majonez, pietruszka i ja jeszcze dodałam kukurydzę. I tutaj już Wam Miłosz mówił, że ogórek kiszony. Oczywiście w opisie filmu Wam napiszę składniki. Proporcje mogą być dowolne. Ja to tak robiłam dlatego, bo zostały nam pieczarki, które kupiliśmy na promocji. I tak stwierdziłam, że nie wykorzystamy całej paczki, więc zrobiłam tą sałatkę.
Ile ci zajęło zrobienie sałatki?
No to jest dość czasochłonne, bo te pieczarki trzeba ugotować, jajka trzeba ugotować, ale jak robicie wszystko naraz, to nie jest tak źle.
Godzina.
No, Miłosz mi nic nie pomagał i mówi, że długo robiłam, dlatego wiecie.
No live'a miałem.
<laughs> No. Zjedliśmy śniadanko, więc już robię deser, który będziemy jeść po obiedzie, czyli deser z nasionami chia. I my kupiliśmy te nasiona chia w Action.
Bo tak powiem Wam, szukałam tych nasion chia w Biedronce, w Aldi i nigdzie nie widziałam. Widziałam tylko w Auchan, ale w Auchan były duże paczki i wychodziło to dość drogo.
A tam jeszcze znaleźliśmy sezam.
Tak, i w końcu znaleźliśmy takie nasiona i ziarna w Action. I one były po 4 zł, więc moim zdaniem naprawdę fajna cena, jak za nasiona chia. Nasiona chia są bardzo zdrowe, można sobie o nich poczytać w internecie, polecam. I one też robią właśnie taki fajny pudding, jak się je zaleje. Później Wam pokażemy, jak to będzie wyglądać.
Bo one wchłoną to mleko.
Tak, trochę jak taki skrzek żaby. Ale my sobie właśnie robimy takie koktajle teraz i mieszamy to z jakimś takim musem owocowym, więc naprawdę fajnie to wychodzi. I w Action kupiłam też wczoraj sobie fajne klapeczki. To Miłosz mi znalazł, takie o, różowiutkie, no.
A ja mam z Pepco.
I te klapki, one są fajne, bo są na wąską stopę. U mnie kupienie klapek graniczy z cudem, bo ja mam bardzo wąską stopę i mi w nich nie wyjeżdżają palce przodem, więc jestem bardzo zadowolona.
Ja znalazłem.
I właśnie taki różowy kolor Miłosz mi znalazł.
Ja tak mówię, te będą dobre.
No.
Gosia nie, albo pokaż.
No właśnie.
<laughs>
I ze względu na to, że ja zasypałam to mleko tymi płatkami chia, no to ja muszę sobie to wymieszać. Jak zrobicie odwrotnie, no to nie będziecie musieli aż tak dokładnie mieszać. Nie wiem, co mnie podkusiło, że zrobiłam na odwrót.
To są jakieś eliksiry prozdrowotne, Gosia ostatnio ma ciągoty.
Ciągoty. No musimy w końcu zacząć się zdrowo odżywiać.
Na urlopie masz więcej czasu, to tak.
Tak, na urlopie ja się w domu lepiej żywię niż jak chodzę do pracy, więc to jest znak. No i teraz pozostawiam sobie to, aż mi te nasiona napęcznieją i później będziemy kontynuować. Od razu po śniadaniu poszliśmy do Biedronki, a tam na wejściu stały takie piękne palmy kokosowe. No bardzo ładne, duże okazy. A tutaj już jesteśmy w środku sklepu i były ładne sadzonki hortensji i borówek. Obok stały też storczyki, były one ładne, ale dość drogie. Poniżej były też bromelie, ale trochę zdechłe i pełno sadzonek takich na ogród. I były lilaki i był taki przepiękny klemetis. No klemetisa to ja Wam polecam, przepiękna roślina, piękne pnącze. Były też kwiaty cięte różyczki i tutaj były też i nawozy, i nasiona traw. Był też taki fajny sukulent w ładnej już takiej niebieskiej doniczce głowie. Kalanchoe i przepiękne anturia. No te anturia naprawdę przykuwały uwagę. Też bardzo ładne, jednak cena trochę wysoka, więc się nie skusiłam. Poniżej była taka zdechła lawenda za 10 zł. No i filodendrony, tutaj taki piękny glorek wygląda. No ja mam swojego glorka z Biedronki i fajnie rośnie, więc Wam polecam. I tutaj były też alokazje i różne pnącza, z których można było też wybrać coś fajnego dla siebie.
Wróciliśmy z Biedry i to jest nasz wielki łów. 100 zł zaoszczędziliśmy na proszkach.
Tak, a my akurat najbardziej lubimy persil, a była promocja na persil, to kupiliśmy.
Drugi za złotówkę.
Tak, kupiliśmy 4 na 2 karty.
Tak, poszliśmy do dwóch różnych kas, żeby nas nie wykryli.
Jeszcze Biedronka nas oszukała, bo wypadły Miłoszowi w tym szejkomacie płatki i nie weszły mu w promocji. I co tam jeszcze kupiliśmy?
Tak, musiałem zapłacić pełną cenę, bo i tak chciałem je kupić.
Kupiłam jeszcze taki płyn do płukania tkanin, do zmiękczania, bo teraz nie suszymy prania w suszarce, tylko na balkonie, więc warto sobie dodać coś, żeby to pranie było takie bardziej przyjemne, miękkie i ładnie pachniało. Więc wzięłam taki płyn, to jest zapach róża mięta, ładnie pachnie, mi się podoba. Wzięłam jeszcze banany, na które też niby była promocja i nam nie weszło.
A na lody ci weszło chociaż?
Tak, na lody weszło.
No to dobrze.
Tak, wzięliśmy paprykę, bo zużyłam paprykę też do tej sałatki. I jeszcze dwie paczki takich lodów truskawkowych wzięliśmy.
Tak, było 70% taniej drugie.
Także takie małe zakupy poczyniliśmy, a ile oszczędziliśmy.
Ponad stówkę.
Tak. Dlatego, że już zaoszczędziliśmy tą stówkę, no to już przeżyję to, że oszukali nas na dychę na tych <laughs> innych promocjach.
To jest nasze wielkie dzieło.
Zapomniałam jeszcze Wam pokazać, że kupiłam biohumus taki specjalny do storczyków. Nie wiem, czym on się różni od tego zwykłego biohumusu, ale kupiłam, ponieważ wczoraj przesadzałam swoje storczyki. Ja nienawidzę przesadzać storczyków. Pokażę Wam za chwilę, jak one wyglądają, ale poobcinałam im te stare korzenie. Też nie kupowałam tego specjalnego podłoża do storczyków, tylko wymieszałam to ich stare z keramzytem z Action. No i będę je teraz nawozić właśnie tym i zobaczymy, czy mi niedługo zakwitną. Bo chciałabym, żeby mi tutaj w końcu zakwitły storczyki. Pokażę Wam teraz te storczyki, które przesadzałam. I tutaj mam takie dwa, one oba są różowe. I tutaj widać tą mieszankę, w której je posadziłam, czyli w sumie sam keramzyt, prawie trochę tej kory, która mi została z tych storczyków. No i tak one się prezentują. Ten jeszcze miał tarczniki, więc te tarczniki porządnie umyłam te wszystkie liście, to co widziałam, i jeszcze opryskałam je na wszelki wypadek karate, więc mam nadzieję, że będą fajnie rosły i może zakwitną, gdy zacznę je wspomagać tym biohumusem. Jeszcze tutaj możecie zobaczyć moje maranty. Tutaj jest maranta lemon lime i ona też miała robaki. Tutaj widać ślady po nich, takie powygryzane ślady w liściach, i ona miała ciernastki, jakieś dziwne takie czerwone robaczki, i ją jakiś czas temu też opryskałam karate. No i zaczyna odbijać. Tutaj idzie nowy rulonik, więc fajnie. I tutaj jeszcze jest taka maranta srebrzysta. Ona, powiem Wam, nic nie łapie, odpukać. Fajnie rośnie, więc jestem z niej zadowolona. I tutaj jest jeszcze taka maranta z wariegacją, też fajnie rośnie i na razie nic się jej nie chwyta.
Zakończyliśmy proces przyrządzania zupy dyniowej. Zaraz Miłosz przekształci ją w zupę chlebową, bo on zawsze sobie wszystko lubi zamieszać, a ja jem tak po kolei warstwami. I jeszcze dałam listek bazylii, żeby danie wyglądało ekskluzywnie, restauracyjnie.
Z naszej hodowli?
Tak, z naszego balkonu.
Zawsze wszyscy tak nie szanują tej bazylii, zjadają zanim odrośnie.
Widzisz, a ja jak rozmnażam?
Zawsze to było moje marzenie.
No.
Miałeś tego nie nagrywać.
Muszę to uwiecznić, jak już powiedziałam o zupie chlebowej.
Jak paskudzę. <laughs> Od dniówki zżółkły nam narzędzia kuchenne i Gosia wystawiła je na balkon na słońce, żeby odzyskały kolor.
Tak, Chat GPT nam podpowiedział, więc się tym z wami dzielimy. Zobaczcie, to już szybko nam zjaśniał ten silikon, bo tutaj widać, jaki był wcześniej. Nie wiem, czy to oddaje aparat, ale on był taki, no jest tutaj żółty po tej stronie, więc sobie obrócimy, a tutaj już jest biały po chwili. I tutaj też widać, jak schodzi to żółte z kurakumy właśnie.
Wypalamy.
No, więc fajny patent. Nie wiedziałam, że to tak łatwo się pozbyć tego żółtego, bo wiecie, to jak kurakumą coś sobie opaprzecie, to już jest kaplica, jak to trzymacie w domu. A tutaj fajnie schodzi. Więc o, tutaj widać, jak to się szybko zmienia właśnie.
Gosia na skrzyni swojej siedzi, bo jeszcze krzesełek nie mamy. Ale już wyczaiłaś jedne na Sinsayu?
Tak, na Sinsayu coś widziałam, bo chcemy takie właśnie składane krzesła na balkon. Żeby móc je właśnie chować do tej skrzyni, na której siedzę.
Coś za stówkę, nie? Żeby nie za drogo.
No i jeszcze pokażę Wam jedną super rzecz, jaką kupiliśmy w Action do mycia okien. Wczoraj myłam to nasze największe okno takie. Ja nienawidzę go myć, bo ono jest otwierane tylko na górze, a na dole nie, więc trzeba się bardzo wychylać przez to okno. No i wczoraj byliśmy w Action i kupiliśmy taką ściereczkę do szkła, do szyb. I to jest odpowiednik tej takiej Wiledy, słynnej ściereczki. Kolorem właśnie tej ścierki się nie sugerujcie, bo ona była w różnych. Były różowe, niebieskie, zielone.
Niebieskie.
Także tak wygląda jego etykieta. I ono kosztowało chyba 4,50. Jest super, zero smug na oknie, więc polecam tą ściereczkę.
A to teraz używasz bez płynu?
No bez płynu sobie tak biorę tylko parownicą, bo my nie mamy tej właśnie ściągaczki takiej wsysającej, co wiele osób mamy tylko taką myjkę parową. Ja myję okno właśnie tą myjką parową, że ono ścieka aż tą wodą, przecieram tą ściereczką i nie ma smug. Także super rzecz, polecam.
Obok była jeszcze druga, tańsza, także nie pomylcie się.
No, to jej tańszej nie testowaliśmy, tylko tą, więc tą polecamy. Super jest. Trochę pooglądaliśmy film na Prime i teraz się zabieramy za robienie naszego deserku z nasion chia. Tutaj widzicie, jaka się zrobiła fajna galaretka. Ten mi wyszedł trochę bardziej gęsty.
Także tutaj troszkę więcej musiało mi się ich sypnąć, ale widzicie, jak to fajnie pęcznieje i robi się taki pudding. I jeszcze tutaj sobie podgrzewam mrożone truskawki i będziemy je mieli z banankiem i sobie tak polejemy ten pudding, żeby tego nie dosładzać i zjemy.
Tak oto powstanie sok z gumi jagód.
No, dzisiaj tak fajnie warstwowo wyszło, co?
No ale zamieszamy?
Miłosz to wszystko musi mi zepsuć.
<laughs> Jak zepsuć?
A mieszaj sobie, jedz jak lubisz.
No to zamieszam. Z Thermomixa Gosia pierw troszkę podgrzała zamrożone truskawki, a potem je zmiksowała.
Dobrze. Z banankiem, także dzisiaj jest bez cukru.
Właśnie czuję.
No. Dobra.
A jak się tak mniej cukruje, to te owoce tak lepiej smakują.
Później. No i później jak zjecie coś słodkiego, to jest takie słodkie. Dobra, idziemy zjeść na balkonik, bo teraz ładnie świeci słoneczko. Już chwilę leżeliśmy na balkonie, ja się zrobiłam piegowata. Miłosz też się trochę podpiekł nawet. Jak ktoś nas odwiedzi, musimy takie coś zrobić, żeby nie wiedział, co je.
<laughs>
Dobra, polecamy. My będziemy już kończyć tego vloga, bo czas wspólny się kończy.
Jak to?
No, czas wspólny się kończy.
A no tak, trzeba streama robić.
No, Miłosz idzie robić streama, także nie będzie więcej co wam pokazywać. Teraz będzie czas osobny. Ja jeszcze sobie poćwiczę, coś pooglądam sama i pewnie zrobię kolację.
Na urlopie to jest życie.
Tak, życie emeryta to jest to, ja jestem do tego stworzona.
Niektórzy nie doceniają.
No, moglibyśmy tak żyć w domku. No ale cóż, było super. Jedzonko też dzisiaj było fajne, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. A oczywiście, jeśli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania, komentowania i oczywiście do subskrypcji naszego kanału. To do następnego. Pa!
Trzymajcie się.